Witam Was wszystkich, moi drodzy. Dzisiaj to gramy sobie materiał trochę na temat cen urządzeń takich akumulatorowych. Będą tam podkaszarki, piły i różne rzeczy, to już zobaczycie na filmie. Nie będę już wszystkiego komentował, tak jak ostatnio, bo no i właśnie ktoś się już interesuje, przychodzi, pyta, czy w czymś pomóc, czego mu nagrywam. Więc taka Husqvarna 120i 370 euro. Na resztę już zobaczycie w tym materiale. Nie będę tu już ludzi wprowadzał w zakłopotanie. Co taka pilarka, tryb eko na baterię. Prowadnica dosyć krótka. Sam nie wiem, ile to ma cali, piszę tutaj. Nie piszę, ale bardzo króciutka. No nic, więc zapraszam na seans. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych cenach na zachodzie za takie urządzenia akumulatorowe. Według mnie zyskują coraz większą właśnie tutaj popularność. No tutaj i na świecie ogólnie. Tu jeszcze MS261. Ostatnio nie było go w ostatnim filmie, bo prawdopodobnie ktoś wykupi, więc zapasy zostały uzupełnione. Już mamy dekompresator. No to już jest konkretny sprzęt.